Słuchajcie, ja jestem Rost i jak widzicie, jestem świnką! Jestem tutaj świneczką, będę trollował sobie graczy, nie tylko teammateów, ale też świnkę, być może da mi fory, a być może po prostu ginę od razu. Zobaczymy, jak to będzie. Tutaj finalnie wygląda, że jestem bezpieczny. Będziemy sobie tutaj... <laughs> W ogóle beka jest to, że jak biegam sobie taką właśnie świnką, to jest duża szansa, że biegając sobie po domu natrafię akurat na jakiegoś domownika, który się mnie przestraszy i to będzie w sumie najśmieszniejsze. I w sumie może ta świnka też mi trochę da forów, jak tutaj widzi, że jestem taką piękną, ładną świnką. Patrzcie, patrzcie. Widzicie? Widzicie? Dała mi fory, nie poszła za mną. O, jak już ją lubię. Lubię ją już. Serduszko dla świnki. Jak chcecie więcej odcinków z świnką, z uciekania i tak dalej, to piszcie w komentarzu, yy, napiszcie hashtag świnka, a będzie więcej odcinków z naszą kochaną świneczką. Także piszcie hashtag świnka, a ja tutaj sobie do drzwi kodzik wpisuję. Uop. Nie zdążyłem, nie zdążyłem. Kodziku nawet nie wyjąłem do ręki. Dobra, teraz będę mógł na luzie. Dobra, wbijamy sobie tutaj. Drzwiczki nie zdążyłem zamknąć, ale... Gdzie ten kodzik się podawało? Czy już jest podany? Jest chyba podany kodzik. Dobra, to lecimy na górę w takim razie. Skoro już ten kodzik był wykorzystany. Chociaż czy jest? No, tak, open jest, open, dobra, jest open na tym, także lecimy. Ha! Essa, essa, świnka porobiona. Beka ze świnki. Także co? Musimy znaleźć, dobra, skoro jest to tutaj, świnki nie ma w okolicy. Ha! Dobra, jest tu świnka. No nie, zabiła go. Najgorzej, a ja chciałem właśnie zbejtować jej tą pułapkę, żeby nie mogła nikogo zabić. Dobra, lecimy na dół i pójdziemy na dwór, zobaczyć, czy przypadkiem nie ma jakiegoś tam przedmiotu. Zielony klucz niepotrzebny, bo te drzwi są już otwarte. Tutaj widzę, dobra, próbujemy. Jest tu świnka? Jest tam gdzieś w pokoju, dobra, próbujemy. Tu jest niebieski klucz, ale niebieski klucz chyba też nam niepotrzebny. Czerwony klucz widziałem, że tam był potrzebny. Tu jest, są naboje. Tutaj nic ciekawego nie ma. Dobra, teraz musimy powoli wbić sobie jako świnka. Dobra. Uuu, tutaj jest pułapka. Dobra, ale uciekamy sobie tędyk. Dobra. Taka mądra się wydaje. Taka mądra się wydaje. A nie jest taka mądra, bo pułapek najlepiej nie postawiła sobie. Więc można je bez problemu uniknąć. Dobra, musimy sobie, kochani, ogarnąć. Dobra, zajrzyjmy, czy jej tu przypadkiem... Nie jestem taki głupi. Nie jestem taki głupi, żeby się tak łatwo dać zabić. Chyba sam zostałem, co jest najgorsze. A ja muszę zdobyć czerwony key. Czerwony key, nie wiem, czy będzie... No chodź tu, świnko. Chodź. Chodź. No chodź. No chodź. No chodź! Ja ją tu spróbuję zbejtować. No dawaj, dawaj. Dawaj, no kolegę świnkę po fachu nie zabijesz? No ej, jak tu stanęła chamsko. Dobra, to ja idę naokoło.
No nie, <laughs> najgorzej. Ale już ją prawie zbejtowałem. Jak ta... Ej, ona... To jest totalny kamper, nie. To jest gracz typowego kampera. On tu stoi przy tych drzwiach i nie chce przejść nigdzie indziej. Nie chce się zbejtować nawet na pójście za mną, także beka z tej świnki. Znowu pomyślała, że poszedłem tam. Dobra, i teraz tu będzie wracała. Dobra, robimy ją. Robimy ją taktycznie. Na pięćset I Q. Dobra, porobiona. Udało się dostać na górę. Tylko gdzie ja mam właśnie czerwony klucz? Bo ja czerwonego klucza potrzebuję. Czerwony klucz jest tam. Jest tam czerwony klucz. Także super się składa. Idealnie. Dobra, ja skoczyłem na dół. I świnka teraz jest opóźniona. Dobra, red key mam. Mam red key'a. Mam red key'a. Dobra. Dobra, i teraz musimy udać się do piwnicy. To będzie ciężkie wyzwanie, szczególnie, że ona mnie tu goni, ale próbujemy. Próbujemy. Także lećmy, lećmy. Dobra, ona tutaj... Bejtujemy ją, bejtujemy ją, żeby szła mi do góry. Dobra. Dobra. Gorzej, najgorzej, bo zaraz będzie mnie tu goniła. Dobra, zaraz tu wejdzie, ale na szybko, gdzie były te czerwone klucze? Tu na dole chyba, tu na dole był chyba potrzebny. Że wbijamy na dół. Mam nadzieję, że dobrze pamiętam, bo jak nie, to najgorzej będzie. Nie, chyba tu nie jest potrzebny. Serio, nie gadajcie. Dobra, chodź tu, świnko. Będziesz tak kampiła? Najwyżej przeżyję, najwyżej przeżyję po prostu. Chcę zobaczyć, co jest w tamtym pomieszczeniu, ale ona mi nie pozwala totalnie. Ale gdyby był jeszcze jakiś teammate, to byłoby łatwiej, ale jestem totalnie sam. Dobra, spróbujmy zajrzeć, co tu jest w środku. Tutaj nic nie ma chyba, tu jest tylko kluczyk. Kluczyk nie, nie wiadomo do czego. Mówiąc szczerze. Dobra. Wbijamy tutaj taktycznie, powoli. Młotka potrzebujemy. Czy jest tu gdzieś młotek w okolicy? Może tutaj będzie młotek? Tutaj, tutaj na dole muszę się rozejrzeć na szybko. Nie ma tu młotka. Czyli nie, nie wiem, muszę młotek znaleźć. Dobra, mamy misję. Mamy misję, guys. Znaleźć młotek. Jeżeli będzie się kampiła tu za drzwiami, to jest największą hamówą. Yeah! Kampiła się tu. No mówię, że to jest największa hamowa. Kamper totalny. Została drzwiami. I dobrze jej tak. Musimy znaleźć młotek. Czyżby tu był młotek? Nie sprawdzałem. Tu nie ma młotka. Pewnie na dworze jest młotek. Dobra. Przejdźmy tutaj na szybko. Dobra, lecimy na dwór. Niebieski klucz. Niebieski klucz. Okej. Okej, nie ma. Coś czuję, że młotek jest zakładką na górze, a jeżeli to jest prawdą, to co teraz mówię, to mamy ciężką sytuację, ponieważ będziemy musieli Jakoś się tam dostać, żeby nas nie zabiła. Bam Bam jest tutaj, dobra, Bam Bam. Spróbujmy to, spróbujmy. Bam Bam i czekoladka jest tutaj, w takim razie być może się uda to zbejtować. Nie, ginę. Nie, nie zginąłem. <laughs> Za głupia jest ta świnka na zabicie mnie. Niestety, że mnie w takim miejscu nie zabiła. Nie no, beka ze świnki. Ale jakby teraz skoczyła na dół. No nie skoczyła, tylko schodzi powoli. Jakby skoczyła, to bym miał ją tutaj porobioną. Ten teges. Ale niestety nie skoczyła. Musimy zdobyć przez to... Dobra, próbujemy jeszcze raz. Bam Bam otworzył. Ja, otworzył drzwi. Okej, dobra, czyli jednak zdobył ten przedmiot. To był potrzebny. Okej, to teraz trzeba tylko... Młotek. Gdzie jest młotek? Dobra, nie zabije mnie. Uciekłem. Jest, udało się. Uhuhu. Kochani, udało się uciec jako świnka, co jest najciekawsze, więc pierwszy domek, pierwszy etap mamy zaliczony. Mam nadzieję, że ten film wam się podobał. Jeśli tak, to pamiętajcie zostawić tu łapeczkę w górę. Jak jesteście nowi, to strzelajcie suba, klikajcie tam na dole w ten czerwony guzik, aby stał się szary, ponieważ jak zresztą sami przed chwilą zauważyliście, udało nam się uciec i zdobyliśmy nawet trochę punkcików. Niedługo będzie mnie stać na świnkę. Obecnie zbieram sobie na świnkę Angel, czyli brakuje mi jeszcze siedemdziesiąt, więc w sumie kilka gierek i się uda. Trapsów na razie tutaj oczywiście nie będę sobie ulepszał, ale jest to fajny etap, bo już niedużo brakuje. A jeżeli wy chcecie więcej odcinków z Piggy, gdzie będziemy robili chaptera dwa, oczywiście normalne gierki, trolle i tym podobne, jak w ogóle macie pomysł na jakiś ciekawy odcinek z Piggy, to piszcie tam na dole, na pewno sobie przeczytam i być może któryś z tych waszych pomysłów zrealizuję. Do tego przypominam, aby wpadać na grupkę na Discordzie Tosty Rosta. Na tej grupce możecie ze mną sobie zagrać w jakąś gierkę, popisać i tak dalej, więc serdecznie zapraszam, link jest w opisie. Oraz wpadajcie na grupę w Robloxie, również się nazywa Tosty Rosta i tam na grupce niedawno dodałem koszulki, więc można zakupić sobie koszulki. Będę tam koszulki dodawał co jakiś czas, nie wiem, może co kilka dni, co tydzień. Będą coraz lepsze, czyli po prostu będą tam koszulki pojawiały się, które po prostu coraz więcej będę wkładał w pracę i będą, myślę, że ciekawsze. Na razie jest dostępne dwie, jedna jest za pięć, druga za dziesięć robuxów, więc nie za drogo, nie za tanio. pięć to jest minimalna kwota, będę robił tam jeszcze jakieś pomiędzy, po więcej, niżej, znaczy niżej się nie da, pięć to jest minimum. Także co, widzimy się w kolejnym filmie. Jeżeli chcecie strollowania, to dajcie znać. Tak więc trzymajcie się i do usłyszenia w następnym odcinku. Hej!